Ja myślę, że najłatwiejsze. Najłatwiejsze, że jest w historii jeden klub, który się nazywa F C Barcelona, piłki ręcznej, który jest najlepszy w historii. Potem jest Veszprem, potem jest Kiel. Zawsze albo Kiel, potem Veszprem. Kiedy ty grasz przeciw tych zespołów, nigdy nie masz nic do przegrania, nic do stracenia, także nie ma co płakać. My w środę chcemy powalczyć o dwa punkty.
Ale mobilizacja pewnie jest dużo większa, no bo tak każdy się nastawia na Barcelonę, na, na zwycięzcę.
Na pewno na Zagrzeb też mieliśmy dobre motywacje, na Nantes też mieliśmy dobre motywacje. Tylko jak powiedziałem od razu po meczu, kiedy nie wykorzystasz tyle stuprocentowych sytuacji, ciężko, tym bardziej, że kiedy nam brakuje tyle zawodników, i obie dwie połówki gramy bez nich, bez lewego rozegrania, bez prawego, nominalnych oczywiście. Także wszystko jest ok. Ja mówię, ja wiem, kto ja jestem, skąd ja jestem i jak w życiu musi człowiek walczyć.
Czego należy spodziewać się po tym meczu? No bo Barcelona bez zmian, grają praktycznie to samo, duża intensywność, zagrożenie niemal ze wszystkich elementów i nawet bez Diki Mema, to oni mają niesamowitą moc rażenia i pokazali to w pierwszych połowach z Kolstad i z Sejm.
Tak to jest, no, jeszcze raz powtarzam, koszula Barcelony, historia Barcelony to duże ważne, nie? Czy Dika Mem będzie grał, czy nie, nie jestem pewny. My będziemy przygotowani grać i z nim w zespole, i bez niego, także spodziewać musimy tylko to, że przyjedzie najlepszy zespół na świecie, jak powiedziałem, i atmosfera będzie niesamowita i my też z naszej strony zrobimy wszystko, żeby te dwa punkty zostali w domu.
Barcelona gra na dużej intensywności, ale Industria Kielce też to potrafi robić. To chyba może być taki no, szybki mecz piłki ręcznej.
Kiedy masz do rotacji dużo zawodników, to jest jedna rzecz, kiedy nie masz, to inna. Ja mówię, teraz my przegraliśmy z Nantą dwadzieścia trzy dwadzieścia, a ja pamiętam paru lat temu, my to, ja nie pamiętam, czterdzieści trzy, coś takiego było. No, każdy, każdy mecz, każda sytuacja są inne. Ja jestem bardzo zadowolony z tego, jak trenują chłopaki, jak wszystko robią. No, niestety też są tylko ludzie, nie? I często bywa tak, że nie możesz, albo bramkarz ma dzień. Wczoraj na przykład Nantes grał z Toulousem, gdzie bramkarze bronili trzy bramki, a z nami w takim meczu czternaście, czterdzieści, tam trzy, czterdzieści cztery procent. No, nie ma co, co gadać, sezon jest długi i Mamy nasze problemy specjalne zdrowotne, ja, ja widzę. A tak chciałbym zapytać, kto, kto widział, kiedy ja jestem tutaj już dziesięć i pół lat trenerem, żeby ja płakałem, kiedyś powiedział, że a, nie mam tego, nie mam tego. To jest super życie, umieć, potrafić walczyć i my jesteśmy Iskra Kielce, my też jesteśmy potęga, my też jesteśmy historia tego sportu.
Panie trenerze, ten element skuteczności był mocniejszy nacisk w ostatnich dniach, czy po prostu po tak słabym w tym elemencie meczu, no chłopaki są indywidualnie na tyle zmobilizowani, że nie wiem, przy każdym rzucie dokładają jeszcze coś od siebie dodatkowego. Bo to było widać taką złość, zdrową złość w meczu z Azotami Puławy.
Ja tak powiem, no, w życiu ile raz zaczynasz trenować taktykę, wszystko masz w głowie, a potem takie elementy, jak powiedziałem, skuteczność brakują. Zaczynasz trenować trochę więcej rzutów, to potem obrona. <laughs> I tak non stop. I dlatego jest fantastycznie, nie? Umieć zmobilizować się, nie, nie patrzeć na to, co, co, co było, co, zrobić tylko pozytywne wnioski i, i iść do przodu. Ja jestem bardzo, bardzo wdzięczny chłopakom, że po takim trudnym meczu, jaki był w Nancie, w sobotę zagrali fantastyczny mecz, gdzie założyliśmy, żeby trochę więcej radości było w grze i tego było widać. Popełniliśmy mnóstwo błędów też i też skuteczności też nie było na, na najwyższym poziomie, ale z tą łatwością, z którą zagrali, to też ja mogę tylko podziękować chłopakom.
Ale też pewnie w takim meczu jak z Barceloną każda akcja, każde prowadzenie, być może oskoczenie, wiemy, że uruchomi no, taką wrzawę publiki, jakiej no, z całym szacunkiem do, do Zagrzebia, ale, ale nie będzie, no bo tych wielkich Industria Kielce często tutaj pokonywała i Barcelonę właśnie dzięki takiej współpracy na linii zawodnicy, to co na boisku i kibice.
Na milion procentów zgadzam się z panem. Zawsze nasi kibice, to jest nasz, nasz ósmy zawodnik, zawsze nas wspierają. Jeszcze raz, miliardy raz będę to powtarzał. Ja pamiętam ten czas, kiedy była pandemia, kiedy graliśmy bez nich, na ile to było trudno. Także jeszcze raz, kiedy ja e, mówię tam, e, bez was jesteśmy sieroty, to nie jest puste słowa, to jest prawda, prawda i bez naszych kibiców my naprawdę nie jesteśmy ten sam zespół. Dla nas grać w Magdeburgie, gdzie przyjechała, ja nie wiem tam ile naszych kibiców, grać w Łodzi, gdzie przyjechało tyle naszych kibiców, gdzie wsparcie jest, nie zawsze wygrywamy. I w Magdeburgu, i w Łodzi przegraliśmy, ale czujemy to wsparcie i zawsze dajemy siebie trochę więcej niż normalnie.
Jorge Maqueda, jeszcze tylko pytanie o Jorge Maqueda, on nie, nie ma szans, że, że wróci na Barcelonę.
Czy nie wiadomo?
Hmm, chyba nie. Wie pan, teraz też tak, jeżeli mądro my pomyślimy, Aleksa nie będzie długo. Czy ja będę chciał ryzykować na jeden mecz, że potem mamy tydzień przerwy w Lidze Mistrzów? Może być, ja na jeden mecz nie będę ryzykował, a potem na ostatnie siedem do stycznia, do końca, do grudnia on będzie mógł nam pomóc. A jeżeli ja tylko stawkę ustawię, no tutaj też gra wszystko, wszystko gra. Czy ja będzie, mogę oczywiście, mu jutro dajemy medykamenty i dawaj graj. Ale czy to jest wartościowe, czy nie? Ja też potem ile raz siebie w głowie miałem, że dałem mu zagrać w meczu z Płockiem praktycznie z półtora treningiem. Może być też tam, oczywiście to jest totalnie inna kontuzja, ale może być też spowodowała to, że ja nie miałem tej cierpliwości. Ja też robię błędy i też chcę robić tak, żeby tych błędów było jak najmniej. Ostatni błąd gdzie ja zrobiłem? W meczu z Puławami, nie? Widzieliście? Karolek miał cztery minuty, a my zagraliśmy sześć minut. Kiedy musieliśmy zagrać pięć na pięć, ja sześć na pięć mogliśmy zagrać, a ja grałem pięć na pięć. I potem w obronie był cztery na, na pięć, a nie pięć na pięć. pięć na sześć. No, a potem siedzisz, w, patrzysz, analizujesz i mówisz, że nawet w moje lata, tyle lat gram i robię takie proste błędy. To jest też normalne, to jest, jestem też tylko człowiekiem.
No może trochę lepiej, bo, bo w sobotę fajnie pograliśmy i, i rzeczywiście może gdzieś tam się odbudowaliśmy mentalnie dobrym meczem. E, natomiast teraz już, już myślimy tylko i wyłącznie o spotkaniu z Barceloną.
No właśnie, żarty się skończyły, nawet w Lidze Mistrzów, chociaż nie można powiedzieć, że jakiekolwiek żarty są, ale powiedzmy szczerze, Zagrzeb i Nantes to był taki przedsmak tego, co się będzie działo w środę.
E, no nie, nie powiedziałbym, bo Zagrzeb jak pokazał, że potrafi grać świetnie, yy, wygrał z Aalborgiem, prawda? Także, także trzeba ich szanować za to, co robią, bo naprawdę pokazali, że są groźnym zespołem. No i z Nantes przegraliśmy, także też nie można powiedzieć, że przedsmak. Każdego przeciwnika szanujemy, no ale teraz jest, można powiedzieć, największe wyzwanie przed nami i musimy się do tego dobrze przygotować.
Jak podejść do tej Barcelony? Co zrobić? Jak sobie poukładać to wszystko, żeby, żeby powalczyć? Chociaż z drugiej strony, jak pamiętam, to wy lubicie grać z tymi rywalami, którzy są z tego top-topu.
Na pewno w każdym będzie ogromna motywacja, to nie trzeba będzie tego szukać w nikim i to na pewno trener Talant znajdzie rozwiązanie na to, jak pokonać tego przeciwnika i jak, jak z nimi wygrać.
Co możesz powiedzieć o Barcelonie, bo ten skład praktycznie bez zmian. Nie będzie Diki Mema, ale mają kim go zastąpić, więc jakiego meczu należy się spodziewać, bo jak widzimy, to Barcelona mocno zaczyna, bardzo mocno spotkania, a później to już ma kontrolę.
Po Barcelonie wszystkiego można się spodziewać tak naprawdę, pomimo tego, że nie mają jednego ze swoich liderów, nie będzie go, no to mają ogromny potencjał, żeby go zastąpić i na pewno będą starali się grać szybko. Też wiadomo, u nich mocnym punktem są bramkarze, którzy odbijają sporo piłek i szybko starają się wyprowadzać przez to kontrataki. Skrzydłowi biegają intensywnie, też są skuteczni, w obronie tak samo mocno grają, także trzeba się bardzo dobrze przygotować na ten mecz.
Na treningach mocniej się skupiacie nad aspektem wykończenia, no bo przy Perezie de Vargasie i Nielsenie no, pewne rzeczy nie przejdą i to może się bardzo źle skończyć.
To na pewno, na pewno będziemy się też skupiać na tym, żeby poprawić naszą skuteczność. Będzie pewnie trening rzutowy odnośnie dla, dla każdego, że tak powiem, zawodnika z każdej pozycji. Gdzieś będziemy próbować sobie zwizualizować jakieś trudne sytuacje i, i przyłożyć się do tego, jakby to był naprawdę mecz, a, a nie trening.
Za Złotami Puławy był taki szalony mecz, bo aż sto trzydzieści jeden oddanych rzutów, no, to coś niespotykanego w piłce ręcznej, ale z Barceloną chyba należy się spodziewać podobnych rozwiązań, że tutaj nie będzie zwalniania gry, bo i wy, i oni zawsze nawet z, z szybkiego środka, z kontry w drugie tempo też staracie się iść od razu na bramkę.
Dokładnie. Z Barceloną nie potrzebujemy wygrać aż, aż taką przewagą bramek.
Mhm.
Tutaj wystarczy nam wygrana jedną bramką, nawet jeżeli by miało się to skończyć odwrotnie niż jeżeli był to mecz z Puławami, wynikiem załóżmy dwadzieścia dwadzieścia jeden dla nas, to bylibyśmy bardzo szczęśliwi. Potrzebujemy po prostu zwycięstwa, a nie, a nie żebyś pokazać jakiś show tutaj.
Cezary Surgiel jest zbudowany po początku sezonu, bo sporo tych minut dostajesz.
Bardzo się cieszę, jestem bardzo wdzięczny za to, że, że mam takie tyle szans gry. Staram się patrzeć cały czas do przodu. Wiadomo, że ostatni mecz na przykład mi nie wyszedł i, i mam dużo do poprawy, dlatego nie załamuję się też, ale, ale muszę szukać w sobie, gdzie popełniam te błędy i, i na treningach pracować tak, aby później te błędy wyeliminować.
Nie było okazji zapytać, latem była dosyć mocna praca też nad figurą ciała, no bo trochę urosłeś na, na tym skrzydle.
No, może troszeczkę urosłem. <laughs> Gdzieś, gdzieś starałem się zmienić swoje nawyki żywieniowe, też mocniej na siłowni popracować, bo wiem, że to, to, to jest mi potrzebne po prostu, żeby z tymi, można powiedzieć, lepszymi fizycznie zawodnikami się zderzać i, i walczyć z nimi jakby w większych szansach, może tak to powiem.
Czarek, jeszcze a propos Barcelony, Damian wspomniał i wszyscy o tym wiemy, nie ma Diki Mema, nie ma Aleksa w Industrii, więc w tych liderach jakby jeden jeden. Kto gorzej na tym wyjdzie twoim zdaniem? Gdzie ten ubytek jest większy? W którym zespole?
Ciężko odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ taki jest sport, kontuzje się zdarzają i, i no niestety chcielibyśmy bardzo, żeby Alex nam pomógł. Tak samo domyślam, że Barcelona chciałaby bardzo, żeby im Dika Mem pomógł, ale, ale musimy sobie z tym poradzić i na pewno znajdziemy jakieś rozwiązanie, żeby sobie z tym poradzić i, i walczyć z Barceloną jak równy z równym.
No nie wiem, oczywiście my zawsze chcemy, chcemy zrobić jak najlepszy, chcemy wygrać, ale oczywiście to jaki, taki zespół jak Barcelona, wszyscy oczekiwają od, od tych też wszystko, nie? Wtedy chyba może być trochę łatwiejsze dla nas w, w tym aspekcie, ale ja myślę, że, że my w szatni wszyscy myślimy to samo, że to jest, że chcemy wygrać ten mecz i że wszystko obojętne, czy jesteśmy faworyty, czy nie, będziemy walczyć do tego.
Barcelona to zespół taki kompletny, tak można go nazwać.
No nie wiem, czy kompletny, ale też nie, ostatecznie duża rozmowa idzie, że co rok jest gorszy, gorszy zespół, ale dalej są tam i zawsze wygra- i, i dalej wygrywają, nie? Czyli coś dobrze robią, oczywiście mają niesamowite za, e, e, zawodnicy, mają chyba najlepszy para bramkarzy na świecie na, na tym momencie. No i zobaczymy, będzie ciężko, ale my musimy robić nasza pracę.
Właśnie, bo Barcelona w sumie od tego triumfu sprzed czterech lat teoretycznie się osłabiła, ale tak jakby przestrzeń jest zagospodarowana, tak jak ten osiemnastolatek na, na środku rozegrania, który wszedł i, i, i robi swoje, to, to jest moc właśnie w tym Barcelony, że potrafią wykorzystywać tak jakby potencjał każdego z graczy i dostosowywać do tego swoją taktykę, tą dużą intensywność.
No naprawdę nie wiem teraz, jak, jak oni tam pracują, nie? Ale naprawdę praca jest, jest niesamowita, nie? Że każdy sezon nasz tracisz zawodnicy, jak może być było Fabregas albo Cindric ostatecznie, nie? Ale dalej wychodzi Frade, wychodzi ten Hiszpan Rodriguez i też super grają, super walczą. Na przykład teraz, no, sezon temu dostał kontuzję Makuch, wyszedł Sykusza i też super granie. On nie ma, <laughs> oczywiście, to, je, to jest Barcelona, zawsze będzie jedna z najmocniejszych, jeden z najmocniejszych zespołów, ale są najmocniejszych w historii, nie? Chyba, którzy najwięcej wygrywali, którzy najwięcej pokazali tego. No i, i wiemy, że, że oni zawsze będzie co będzie, będą, będą tam, będą wygrywali, będą walczyli.
Przed meczem należy spodziewać się takiej wymiany ciosów, takiego szybkiego meczu, no bo Barcelona lubi grać intensywnie i to wszystko narzucać, ale wy, jak pokazują ostatnie spotkania, też potraficie to doskonale robić.
No oczywiście, że teraz w tym momencie, kiedy, kiedy chyba nie, nie mamy tyle zawodników, jak, jak normalnie mamy, nie? Że, że mamy tyle kontuzji teraz, musimy trochę, trochę inaczej zagrać, nie? I myślę, że w ostatnim meczu w, w Ligu Mistrzów pokazujemy, że, że w obronie robimy dobra praca, super praca. Myślę, że każdy, który gra tam, i Tomek, i Archie, i Teo, i wszyscy grają w niesamowitym poziomie. I musimy trzymać to dalej. Oczywiście Dla, dla kibiców jest fajne, nie? Kiedy oglądasz mecz czterdzieści trzydzieści dziewięć, nie? Że każdy rzuca niesamowite bramki, ale żeby wygrać przeciw takiego zespołu jak Barcelona, chyba, chyba potrzebujesz <laughs> trochę więcej pracować w obronie i nie dać ich tak łatwo zawieść.
Jeśli chodzi o obronę, no to chyba o nią możemy być spokojni, ale jeśli chodzi o atak, to po tym Nantes w waszych głowach siedzi to, że nie wiem, trzeba jeszcze bardziej się przykładać, no szczególnie, że poziom bramkarski wcale się nie osłabi.
No, naprawdę ja myślę, że, że nie zagraliśmy dobrze przeciw Nantes. Oczywiście to, to wynik pokazuje, kiedy trafisz dwadzieścia, dwadzieścia bramek w mecz Ligi Mistrzów, jest bardzo ciężko wygrać, nie? Ale myślę, że, że nie graliśmy dobrze mecz i, i w takim razie też bramkarz u nich był najlepszy, nie? Że, że mieliśmy nasze szanse bez dobrego meczu, jak zagramy trochę lepsze, myślę, że będziemy mieli dużo większe szanse.